Była to jedna z największych sprzeczności Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Państwo, które kontrolowało każdy aspekt życia obywateli, jednocześnie uzależniło się od sprzedaży alkoholu i walczyło z jego skutkami.
Zabawna ta gazetka, co? Jestem osłem, co się zowie, piję wódkę na budowie. Wierszyk śmieszny, ale sprawa aż nadto poważna. Sprawa tragiczna.
Przez 45 lat komunistyczne władze czerpały 10% swoich dochodów z wódki, jednocześnie prowadząc masowe kampanie antyalkoholowe. To historia o tym, jak alkohol stał się nie tylko problemem społecznym, ale także jednym z filarów ekonomicznych systemu komunistycznego, który ostatecznie przyczynił się do jego upadku.
I handlarze, prawda, towary nie będą wykupywać. Cena pozostaje ta sama, tylko wódka zdrożeje. To dobrze, mniej będzie mój mąż pił.
W 1944 roku komunistyczne władze przejęły kontrolę nad wszystkimi polskimi gorzelniami, tworząc państwowy monopol spirytusowy Polmos. 180 prywatnych destylarni znalazło się pod jednym zarządem państwowym. Była to decyzja, która na dekady określi oblicze polskiego społeczeństwa. Do lat 70. Polska stała się głównym dostawcą wódki dla całego Układu Warszawskiego. Gorzelnie w Białymstoku, Żarnowie i Krakowie produkowały marki, które stały się symbolami polskiej tożsamości: Żubrówkę, Belweder i Wyborową. Każda butelka przynosiła państwu zysk, każda sprzedana setka wzmacniała budżet komunistycznej Polski. Paradoks był uderzający. To samo państwo, które żyło ze sprzedaży alkoholu, stworzyło jedną z najszerszych kampanii antyalkoholowych w Europie. Między 1945 a 1989 rokiem powstało 213 różnych plakatów przestrzegających przed alkoholizmem. Alkoholik to dewiant społeczny, głosiły hasła propagandowe. Państwo tworzyło izby wytrzeźwieniowe i przymusowe ośrodki leczenia, ale miały one tylko 1500 łóżek dla 5000 potrzebujących pomocy. Przesłanie było jasne: państwo będzie sprzedawać alkohol, ale potępi tych, którzy go piją. Ta fundamentalna sprzeczność kształtowała każdy aspekt polskiej polityki społecznej. Kiedy w 1976 roku wprowadzono kartki na cukier, nie chodziło głównie o niedobory żywności. Celem było zapobieżenie produkcji bimbru, który zagrażał państwowym dochodom z alkoholu.
Wzorce picia w Polsce przeszły dramatyczną transformację w czasach PRL. Spożycie alkoholu wzrosło pięciokrotnie, z 2 litrów na mieszkańca rocznie w okresie międzywojennym do 11,1 litra w 1980 roku.
To był jeden z najstromszych wzrostów w Europie. Statystyki mówią same za siebie. W 1950 roku 3,2 litra na mieszkańca, w 60 5,7 litra, w 70 7 litrów, a szczyt nastąpił w 80 11,1 litra. Do 1981 roku 10% 12-milionowej siły roboczej Polski, czyli 1,2 miliona pracowników, zgłaszało się do pracy po pijanemu codziennie. To był najcięższy kryzys alkoholowy w miejscu pracy w całym bloku wschodnim, kosztujący szacunkowo 20 milionów utraconych dni roboczych rocznie. Gdy kryzys ekonomiczny Polski pogłębiał się pod koniec lat 70., alkohol ewoluował poza konsumpcję, stając się alternatywnym systemem ekonomicznym. Wódka funkcjonowała jak wczesny bitcoin. Gdy oficjalna waluta straciła wartość, powstawały wyrafinowane sieci, gdzie alkohol służył jako zapłata za prace budowlane, usługi medyczne i dostęp do deficytowych towarów. Czarny rynek alkoholu rozwinął niezwykłą złożoność. Wiejscy producenci bimbru, szczególnie z regionu Podlasia, znanego z wysokiej jakości samogonu, łączyli się z miejskimi sieciami dystrybucji poprzez więzy rodzinne i regionalne. Kwitły operacje przemytnicze na granicach z Rumunią, Jugosławią i Związkiem Radzieckim. Domowa destylacja stała się tak powszechna, że do 1982 roku liczba przypadków nielegalnej produkcji wzrosła z 1435 do ponad 14 tysięcy. Pomimo surowych kar do 15 lat więzienia egzekwowanie prawa pozostawało nieskuteczne. Dostęp do alkoholu i wzorce konsumpcji ujawniały wrodzono nierówności systemu komunistycznego pomimo oficjalnej ideologii równościowej.
Wspólnymi siłami kilku warszawskich hoteli Komitet Kultury Picia urządził pokaz i degustację napitków niskoprocentowych. Zebrani w liczbie 100 uchwalili, że od tej pory ma być w Polsce tak jak w komitecie. Sięgamy dla równowagi po kilka zdjęć z archiwum, ponieważ istnieje realne niebezpieczeństwo, że historyczna uchwała KKP zostanie wykonana. Z dezaprobatą odniesiono się do wszelkich form odbijania przed przystąpieniem do konsumpcji, jak również samego aktu spożywania na tak zwaną rurę. Krytycznie wyrazili się zebrani o wyrobach konkurencji. Na zaopatrzeniu komitetu położyli łapę Agros i Polmos. Uchwała jest otwarta na nowe idee koktajlowe. Organ Komitetu Kultury Picia, tygodnik Weto, stwierdza, że najskuteczniejszą drogą walki z pijaństwem jest uczenie rodaków picia kulturalnego. Nic to, że na razie ustami najlepszych przedstawicieli.
Partyjne elity cieszyły się dostępem do importowanych zachodnich alkoholi poprzez specjalne sklepy, podczas gdy robotnicy fabryczni polegali na produkowanej przez państwo wódce notorycznie słabej jakości. Różnice geograficzne były uderzające. Profesjonaliści miejscy mieli większą różnorodność, ale wciąż ograniczone opcje, podczas gdy ludność wiejska często polegała na tradycyjnych metodach domowej produkcji przekazywanych przez pokolenia. Sklepy Pewex sprzedawały zachodni alkohol tylko tym, którzy posiadali twardą walutę, tworząc dwustopniowy system, gdzie polityczne koneksje i międzynarodowy dostęp określały jakość picia. Tymczasem wśród tych bez dostępu rozpowszechniły się niebezpieczne alternatywy. Spożycie alkoholu technicznego z perfumów i spirytusu denaturowanego stało się na tyle powszechne, że rządowe plakaty ostrzegały: picie spirytusu denaturowanego prowadzi do śmierci.
Ludzki koszt masowego alkoholizmu wykraczał daleko poza statystyki. Badania Barbary Klich-Kluczewskiej ujawniają, że alkoholizm stał się wygodnym wytłumaczeniem przemocy domowej w latach 70., skutecznie gettyzując to zjawisko i uniemożliwiając ofiarom otrzymanie rzeczywistego wsparcia. Dzieci dorastały w domach zdewastowanych przez alkoholizm rodziców. Osobiste wspomnienia, jak Księga Głodu Agaty Brewer, dokumentują, jak przemoc napędzana alkoholem psuła rodzinne uroczystości i tworzyła trwałe traumy psychologiczne. Miejsce pracy stało się miejscem znormalizowanej dysfunkcji. Menadżerowie często pili z robotnikami, aby spełnić normy produkcyjne. Tradycje fabryczne pozostawiały setki pustych butelek do sprzątania dla nocnych stróży. 1 na 60 pracowników pracował po pijanemu, a 1 na 26 pracowników komunikacji publicznej prowadził pojazdy pod wpływem alkoholu. To był kryzys bezpieczeństwa publicznego, które państwo w dużej mierze ignorowało. Komunistyczne podejście do leczenia alkoholizmu ujawniało fundamentalne sprzeczności ideologiczne dotyczące sprawczości indywidualnej i odpowiedzialności społecznej. Ustawa z 1956 roku stworzyła sieć obowiązkowych ośrodków leczenia skupionych na terapii pracy, a nie interwencji medycznej. Pacjenci zapewniali tanią siłę roboczą, przechodząc leczenie, które przypominało bardziej karę niż opiekę zdrowotną. Anonimowi alkoholicy pojawili się w Poznaniu w latach 50. i 60. oraz w Warszawie w 80., ale napotkali surową cenzurę rządową. Władze komunistyczne ocenzurowały tłumaczenie 12-stopniowego programu AA w 1957 roku, postrzegając jego nacisk na osobistą odpowiedzialność i duchowe uzdrowienie jako ideologicznie zagrażające zasadom kolektywistycznym.
Podejście instytucjonalne kładło nacisk na izolację i odstraszanie. Izby wytrzeźwień zapewniały nocny areszt bez opłat dla osób pod wpływem alkoholu, podczas gdy okresy leczenia były skracane z powodu ograniczeń pojemności, a nie względów medycznych. Kryzys ekonomiczny początku lat 80. zmusił rząd do bezpośredniego zmierzenia się ze swoją zależnością od alkoholu. Wszechstronne racjonowanie zostało wprowadzone w kwietniu 1981 roku, obejmując mięso, masło, mąkę, alkohol, papierosy i inne towary. Co znaczące, racjonowanie alkoholu zostało zniesione w kwietniu 1983 roku, znacznie wcześniej niż innych towarów. Podczas gdy racjonowanie mięsa trwało do czerwca 1989 roku, oznaczając symboliczny koniec komunistycznej Polski, dostępność alkoholu była priorytetowa zarówno z powodów dochodowych, jak i kontroli społecznej. Ten okres był świadkiem transformacji alkoholu w symbol politycznego oporu. Strajkujący w Gdańsku prowadzili tymczasową prohibicję w sierpniu 1980 roku, demonstrując, że kontrola robotnicza może osiągnąć to, czego nie udało się kampaniom rządowym. Kampania Solidarności Trześwy, Roztropny i Silny łączyła trzeźwość bezpośrednio z antykomunistycznym oporem.
Gdzie pędzisz? U szwagra na ósmym piętrze. Tak witają się dziś podobno niektórzy nasi sąsiedzi. Ale i tak wiedzą sąsiedzi, gdzie kto siedzi i co robi. Zapach zacieru jest taki sam, choć aparatura typu portable przypomina raczej sprzęt wybitnego naukowca chemika. W terenie inaczej, po ludowemu, zgodnie z tradycją.
Ale to tego samego gospodarza są. I od sierpnia pan tutaj mieszka. Tak. I nic pan nie wie na ten temat tych beczek.
Nie, no bo ja przecież myśmy robili za Warszawę, teraz przyjechałem.
Pomimo państwowej monopolizacji, tradycyjne polskie preferencje alkoholowe przetrwały przez całą erę PRL. Wódka dominowała w konsumpcji, z produkowanymi przez państwo markami jak Wyborowa, Żytnia i Luksusowa, które stały się narodowo ujednolicone. Odmiany smakowe, szczególnie żubrówka i żołądkowa gorzka, utrzymywały połączenia z tradycjami przedkomunistycznymi. Tradycyjne zwyczaje toastowania na zdrowie za tych, którzy nie mogą, przetrwały jako kulturowy opór wobec państwowej kontroli nad życiem społecznym. Zwyczaje weselne, praktyki pogrzebowe i uroczystości sezonowe włączało alkohol w sposób, który łączył społeczności z tradycjami przedkomunistycznymi, demonstrując kulturową odporność pomimo politycznej transformacji.
Historia alkoholu w PRL Polski ujawnia, jak towar może stać się centralny dla legitymizacji politycznej i przetrwania ekonomicznego w sposób, który ostatecznie okazuje się autodestrukcyjny. Jednoczesne promowanie i potępianie konsumpcji alkoholu przez rząd komunistyczny stworzyło fundamentalną sprzeczność, która podkopała jego autorytet moralny i przyczyniła się do jego politycznego upadku. Czyniąc państwo zarówno głównym dostawcą, jak i głównym przeciwnikiem alkoholu, polski komunizm stworzył niezrównoważony system, gdzie względy zdrowia publicznego były konsekwentnie podporządkowane konieczności ekonomicznej. Kiedy trzeźwość stała się symbolem oporu w latach 80., polityka alkoholowa stała się powiązana z legitymizacją reżimu w sposób, który uniemożliwił reformę bez przyznania się do fundamentalnych porażek systemu. Alkohol, który miał być źródłem siły ekonomicznej komunistycznej Polski, ostatecznie stał się jedną z przyczyn jej upadku.